Siema, z tej strony Bonak, witam na kanale EBB, jesteśmy na konferencji Prime MMA i szukamy tutaj mojego ojca, który 10 lat temu wyszedł na trening i do tej pory nie wrócił do domu. Chodźmy go znaleźć. Ty ostatnio mówiłeś, że doznałeś kontuzji. Jak Owszem, nóżka mnie już boli. Lepiej, czy no jak boli. Już lepiej? Czy jeszcze lepiej. Już lepiej, czyli walka się odbędzie. Ej, no Mam nadzieję, ja... zobaczymy. Jesteś gotowy, przygotowany? Zawsze. Zawsze. Zaprezentujesz coś teraz? A, nie, łokieć na głowę miał iść. Nie, nie, nie wolno być. A co uważasz o ostatniej walce Kabiba, która odbyła się w sobotę, po której zakończył swoją karierę? Nie oglądałem. Może bajże jeszcze, no ale... Dobra, dzięki bardzo, zobaczymy się później. Jasne, dzięki. Robiłyście się sobie właśnie zdjęcia z Normanem. Czy jest on w waszym guście? Tak, tak. Jest no. Ale uciekamy, bo jesteście zawstydzony. Przyjechałyście tutaj dla niego, czy jakaś walka wasza tak, się szykuje? Nie, nie, dla, dla niego Tylko dla Normana. No. Polskie chłopaki wam śmierdzą. Lepiej zagraniczny. Śmierdzą, ale on jest nieśmielający. Zabrę, no. iść. Się stresujemy zawsze takimi sytuacjami. Rozumiem, jasne, Dzięki. jasne. Hello Norman. Jak się czujesz? Nie, nie, bo jest takie. I'm from EBEB Ah, oh, and have question. Jak się czujesz? Great. Okay. All good in the hood, my man. You look like the little fat guy from Kevin and Perry. <laughs> How many times you need to win? How many times do I need to win? What do you mean time in the fight? Round time. Oh, I don't know, I whatever, just go with the flow. Thanks. <laughs> Siema, jest z nami Perry, który miał konflikt z BDS i właśnie nam on opowie. Ta, no, Znaczy, była kiedyś taka sytuacja po prostu, że byliśmy w klubie I ja, że tak powiem, ciutko się na... tak pomyliłem jego ziomka White'a z Kukę i mówiłem, że ty jesteś Kukę, a nie ty jesteś White, no i gdzieś tam na koniec jakby... later. Ale jeśli chodzi, mam się jakby udzielić, jeśli chodzi o artystę, to słucham, wiesz, ale jeśli chodzi o człowieka, to ch***** <grym> Czajesz? Jakby urósł, nie? I wiesz, i cięższy, i większy. Nie wiem, czy to strach? <śmulatujesz> <śmulatujesz> Steven powiedział, że rozprawi się z Bombardierem w 16 sekund. Co na to Bombardier? No, ça comme ça, pour Jasne, i jeszcze jak tutaj Bombardier się odnajdujesz? Te wszystkie zaczepki między innymi uczestnikami, wszystkie tutaj dymy. Jak się odnajdujesz w takim wydarzeniu po raz pierwszy na takiej konferencji? Bo od kiedy mały, on face-à-face w Patrzy na nogi bombardiera. Ma tak wielkie, że spodnie mu nie przechodzą i musiałby rozcinać gumy, żeby nogawkę zaciągnąć do samego dołu. Przed chwilą dawałeś mu chwilę temu, 16 sekund. Czy teraz zwiększysz ten czas? Pół minuty. Pół minuty jednak. Meanwhile. No. Nie wiem co tu się dzieje, coś nagle ochroniarz wyskoczył do bomby przebranego za starszego pana, pół odsuwa bombę. No nie, no właśnie nie, dlatego przebal nie udzięć. Cześć, jest z nami bomba, który właśnie został wyproszony przez prezesa Juświaka z konferencji. Dlaczego zostałeś wyproszony? Podobno jakieś kwestie bezpieczeństwa? No, widać już, jak się boi, jakieś bezpieczeństwo, nie wiem. Ale no dziwnie się zachował, nie wiem. Były jakieś dymy z wielkim bu? Możesz nam powiedzieć, o co chodzi? Nie, nie no nie było wielkich, nie, nie dymy, tylko raz, no, no, bo to my się znamy z Gdańska, to mój kolega i prosił mnie, żebym mu nie robił dymu tutaj, bo on tutaj pracuje, jest w pracy żebym nie robił awantury. No i mówiłem, że nie, nie przyszedłem robić awantury, tylko zrzucić jajkiem w łysego durnia i tyle. I chciałem wywiadów uciec sobie pójść bez żadnych dymów. Sam przyszedłem z laską. Nie wiem, o co oni się boją. No ale teraz mnie zmotywowali, żebym przeszedł na galę. No widzicie, ochronę ich broni, czas, ale Ferrari, ty jesteś już mój. Ty jesteś już mój, już się nigdzie nie schowasz. Czekajcie, zobaczycie. Będzie fajnie. Nie wiem jak mam się do tego nawet odnieść. Faktycznie widziałem gościa przypominającego starszego z jakiegoś dziadka. Nie rozpoznałem go faktycznie. Trzeba mu oddać mu to, że się bardzo ładnie ucharakteryzował, żeby się chciało. Natomiast ja nie wiem po co on się to zjawiał. Bo. bo... Nie, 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 nie wiem jak jest... Nie wiem co mam powiedzieć. No, gość no, pragnie bardzo, pra, pragnie atencji, pragnie rozpoznawalności, pragnie, pragnie sławy. E, ale jaki jest tego cel? Jeżeli celem jest to, że chce się pokazać, że się potrafi fajnie przebrać, no to tak udało mu się to przebrał. Się. Jasne, jasne. Flashback. Flash. A jeżeli pojrzysz mi klapki, do dagu, to daj. Laczka zostajesz w, w oktagonie ode mnie. Maszliśmy buty. Like it and I fight you next. I know you're thinking about it. I know you're thinking stary. You Siema jest z nami Kasiusz. Jak wrażenia po dzisiejszej konferencji? Dobrze, mogło być lepiej. Próbowałem wszystkiego, ale wiem jak to przed walkami jest. tylko ja to eliminuję zawsze wszystko. Jak podpisuję kontrakt, to pamiętam te emocje. Proponują mi k załóżmy, tak żeby się sobie to zobrazowali. Mike'a Tysona, mówi. No dzisiaj, teraz goro. No a wiadomo, przed walką to nagle się on wydaje większy. Nagle większy biceps, nagle to, to. Ej, a może on mnie kur... Tu zrobi mi krzywdę, tu, to, to, to. To jest takie pier. A ja pamiętam i dlatego wychodzę zawsze dobrze do walki. Cześć, jest z nami Paweł Tyborski? Ta... Tyborski, mordo. Ty... Przepraszam. Yy, Paweł, czy przeszło ci przez myśl chociaż przez chwilę, żeby pocałować tego buta? Zarywasz. A myślisz że Norman bez tego da ci tą walkę? Czy jest obstrańcem i nie wyjdzie? Obsrańcem i szuka takich fatalnie dziecinnych wymówek. No, będziesz w sobotę kibicował bratu? Przepraszam, pan Mateusz Gamrot. I was like little bit confident because I know it my wrist was a lot better, you know. And I think this gonna this was key to the win. Siemanko, pozdrawiam wszystkich widzów EBB, oglądam kur*** Subskrybuję, zajebisty kanał. Co uważasz o twórczości Oczosinko? Raz przez niego bana dostałem, bo mi mówi, że coś mogę zrobić, ale nie mogłem, ale wybaczam mu. To dobra morda jest. Pozdrawiam cię. Znasz go? Nie. nie. Oczosinko jest na wszędzie, na wszystkich live'ach chłopie, yy, w, w komentarzach. Dobra morda. Pozdrowem, pozdrowionka. Nie znam z internetu znam twórczość. To kto by nie znał tej twórczości. ładnie. Magiata, można słówko. Tam pójdę i przyjdę do ciebie. Nie, tylko chciałem się zapytać, czym cię zdenerwował jaś Kapela. Wiesz, że go nie lubię, to specjalnie k***a przychodzi i prowokuje k***a. Ale coś powiedział, czy tylko przeszedł i to cię sprowokowało? No, ale. Słuchaj, jak ktoś cię nie lubi. Nie, jasne, ja to rozumiem. Tylko ten, po prostu no chcę to, wiedzieć co, czy k***a to będzie e, będzie k***a łaził i pa, paradował, ale walki k***a nie chce. K***a. Czyli typowy obstraniec, tak można to nazwać. Tak, typowy k boi się obstraniec. Na konferencji były dymy, ale jak widać butle z gazem są całe. Niestety nie wybuchły. Czy wybuchną podczas gali? O przekonamy się o tym w poniedziałek. Do zobaczenia. Jaki k poniedziałek chodziło o sobotę oczywiście. Co tutaj robisz? Czy szykuje się jakaś walka? Kilka konfliktów w internecie ostatnio wybuchło z twoim udziałem? Kurde, do wymień. No, ten jeden, no, chodzi mi o ten no. zarkiem tańcowym, który jest też w to zamieszany. A czy już are, może jakaś are... parka, Może jakaś walka par. <laughs> jak to zabrzmiał w ogóle par. No, nie, nie jesteśmy zarkiem parą. W moje usta się dużo wkłada, ale biegło też.